Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie w siedzibie NASA. Mam dla Państwa ważny komunikat. Muszę przyznać, że to niesamowite być tu, teraz i móc wyjawić Państwu tajemnicę skrywaną przez naszą agencję przez ostatnie dwadzieścia lat. dwadzieścia lat ciężkiej pracy i przygotowań. Oczywiście misja, o której zaraz opowiem, jest dziełem wielu rąk, nie tylko ludzi bezpośrednio związanych z projektem, ale wszystkich naukowców NASA, E S A i naszych partnerów za granicą. Ciężkiej pracy ludzi różnych narodowości na przestrzeni wielu dekad, którzy spoglądając w nocne niebo nie bali się marzyć, że kiedyś będziemy mogli wyruszyć w tę trudną podróż. Dokładnie sto lat temu sonda zbliżyła się do na rekordowo niewielką odległość około ośmiuset kilometrów, dzięki czemu po raz pierwszy dowiedzieliśmy się, że prawie trzydzieści osiem lat później, dzięki połączeniu efektów badań programu JUICE i danych zebranych przez rosyjski lądownik, udało się dokładniej zbadać posiadający własne, wewnętrznie generowane dipolowe pole magnetyczne i magnetosferę. Dziś, prawie sześćdziesiąt trzy lata po tych wydarzeniach, mogę z dumą oświadczyć, że dwunastego października dwa tysiące dziewięćdziesiątego szóstego roku wystartuje pierwsza załogowa misja. Wraz z trzyosobową załogą wysłany zostanie robot M H X trzysta Newton. Za około dwadzieścia minut zapraszam Państwa do hali, gdzie zademonstrujemy jego możliwości.